Siemanko, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie podsumowanie gali FAME M M A siedem, a ja już otwieram kartę walk, także zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. Kartę walk mamy już otwartą, także zaczynamy podsumowanie gali FAME M M A siedem i oczywiście zaczynamy od pierwszego pojedynku, czyli Rataj versus Strollowany. Myślę, że tempo tej walki było dosyć wolne. Pojedynek mógł skończyć się już w pierwszej rundzie na korzyść Rataja, ale Strollowanego uratował gong kończący pierwszą walkę. Ciosy Rataja, myślę, w tej walce były dosyć sygnalizowane, a garda jego przeciwnika dosyć dziurawa, bo jak wiemy, ciosy Rataja dochodziły do szczęki przeciwnika. Myślę, że Rataj rozgryzł technikę swojego przeciwnika, bo oczywiście po zadanym low kicku strollowanego Rataj od razu przechodził do kontry, co mu się udawało. Tak jak już mówiłem, tempo walki było dosyć wolne. Myślę, że Rataj w tej walce miał taką technikę, żeby raczej nie pchać się w takie stójkowe wymiany, tylko właśnie poczekać i po zadanym właśnie low kicku czy po ciosie przechodzić do kontry i punktować sobie strollowanego. Jak wiemy, wygrał w tej walce Rataj, tak jak już mówiłem, tempo tej walki dosyć wolne. Dużo o tej walce powiedzieć nie możemy, bo dużo o tej walce nie zobaczyliśmy. Sami komentatorzy nawet powiedzieli, że jest to chyba jedna, a dokładniej powiedział to Trypson, z tego co pamiętam, że jest to jedna z najbardziej nudnych walk w historii FAME M M A. Także dużo o tej walce powiedzieć nie możemy. Wygrywa Rataj, walka dosyć, tak jak już mówiłem, nudna. Obaj panowie wymieniali mało ciosów, Rataj czekał i kontrował ataki strollowanego. Dobrze, także przechodzimy do następnej walki, Mielonidas versus Lupa. Tutaj siła Lupy, myślę, że zrobiła dużą robotę. Spodziewałem się, że Miel-, Mielonidas nie będzie się dawał trafić i pójdzie dosyć szybko w parter i tam się postara to rozwiązać, ale jak widać, Lupa odrobił lekcję, siła zrobiła robotę. Miel-, Mielonidas po tych pierwszych ciosach był dosyć zmieszany, nie wiedział, co zrobić, nie miał pomysłu na walkę, a Lupa robił swoje i mocnymi ciosami oczywiście wyeliminował Mielonidasa i w tej walce Lupa wygrywa przez knockout. O, tak jak już mówiłem, odrobił lekcję, dobrze zaprezentował się tu stójkowo, trafiał. Myślałem, że Mielno-, Mielonidas właśnie nie będzie wchodził w takie zagrywki stójkowe, tylko dosyć szybko będzie chciał tę walkę sprowadzić do parteru, a on o dziwo chciał walczyć, ale tak jak już mówiłem, tutaj robotę zrobiła siła Lupy i sobie punktował Mielonidasa, a jak wiadomo, Lupa ma dużo siły i te ciosy ważą i udało mu się znokautować Mielonidasa, także Lupa wygrywa w tej walce przez nokaut. Przechodzimy do następnej walki, czyli Lew versus Najman. Lew miał być, miał być groźny, a jak się okazało, było troszeczkę inaczej. Myślę, że był bezradny w tej walce, nic bardzo nie pokazał. Myślę, że u Lwa też nie zagrała troszkę głowa, ruszał się dosyć szybko, ale nie przy-, nic to nie dawało w walce, nie przekładało się to w żaden sposób na walkę.
Marcin ubił lwa w pozycji bocznej. Myślę, że nie ma tutaj zaskoczenia, tak jak obstawiałem, że wygra Marcin Najman, tak się stało. I właśnie myślałem, że tutaj niczym go lew nie zaskoczy. Jak wiadomo, był dosyć szybki, te ruchy w oktagonie były szybkie, no ale tak jak mówię, nie przełożyło się to w żaden sposób na walkę. Raz się tam nawet potknął o swoje nogi, także nie miało nic to bardzo wspólnego z tą walką i w żaden sposób się to nie przełożyło na walkę. Marcin właśnie tutaj wyczekał na spokojnie swój moment, zaatakował, podejrzewam, najpierw kolanem, tam lew się nadział na to kolano i w pozycji bocznej ubił lwa, także wygrał w tej walce Marcin Najman. I już przechodzimy do następnej walki, czyli do szybkiego, czyli do dość dużego zaskoczenia, czyli Hejter versus Olejnik. Hejter zaskoczył, poddał Olejnika w tej walce. Stójka była dosyć taka chaotyczna, ale jak walka przeszła do parteru, Hejter, Hejter zachował zimną krew i poddał Olejnika. Zrobił oczywiście tutaj duże zaskoczenie, bo był dużym underdogiem w tej walce. Także myślę, że dużo osób to zdziwiło, bo oczywiście faworytem tej walki był Olejnik, a Hejter był dużym underdogiem, a mimo to wygrał w parterze w dosyć takim zaskakującym stylu. Oczywiście, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, już były plotki, że Hejter trenował judo i myślę, że to się potwierdziło i sam to potwierdził, bo powiedział, że trenował. Chwalił się tam nawet później w wywiadach pasem judo, także jak wiemy, jest w tym ziarenko prawdy i poddał oczywiście Olejnika w parterze. Także duże zaskoczenie. Ja też tutaj stawiałem na Olejnika, bo myślałem, że gdzieś Olejnik się zdeterminuje i wygra tą walkę. Myślę, że jak ona by była w stójce, mogłaby być na korzyść Olejnika, chociaż ta stójka była taka chaotyczna, ale walka zeszła do parteru i Hejter wygrał tam w parterze i poddał Olejnika balachą na rękę. Dobrze, przechodzimy dalej, czyli Wiewiór versus Hasan. W pierwszej rundzie tutaj przegry... przewagę miał oczywiście Hasan w stójce, trafiał kopnięciami na wątrobę, ale kiedy walka zeszła do parteru i zmieniła obrót akcji, Wiewiór sprowadził walkę do parteru, co myślałem, że Hasan właśnie przygotuje się na te obalenia, ale jak wiemy, Wiewiór jest doświadczonym zawodnikiem, także nie jest łatwo i tu myślę, że druga i trzecia runda była tak samo dla Wiewióra. I przeważnie właśnie w takich pojedynkach, gdzie walczą stójkowicze i zapaśnicy, to zwycięs- zwycięsko z tych pojedynków wychodzą zapaśnicy. Chociażby taki najlepszy przykład walki Khabiba z Conorem McGregorem, gdzie właśnie tutaj mamy takie odmienne style, stójka i właśnie parter, to wygrywał Khabib. O, jest takich dużo przykładów, bo zapaśników jest strasznie bardzo ciężko pokonać, są oni bardzo twardzi i tutaj w tej walce tak samo wygrywa Wiewiór. Jest on zapaśnikiem. W pierwszej rundzie, tak jak ta walka układała się troszkę właśnie na korzyść Hasana, właśnie zadawał te kopnięcie na wątrobę, dochodziło. W pierwszej rundzie, z tego co pamiętam, nawet zadał kopnięcie. Oczywiście Wiewiór protestował, miał dla siebie chwilę czasu, bo sygnalizował to kopnięcie jako w krocze. Oczywiście to kopnięcie nie było w krocze, tylko na wątrobę i tutaj myślę, że Wiewiór zagrał troszkę na czas, bo zabrało mu to kopnięcie troszkę tlenu, tlenu, mógł sobie właśnie odpocząć, troszkę oszukać i to było oczywiście na jego korzyść, ale zasłużenie wygrał, bo druga i trzecia runda dla niego. Tutaj dobra robota zapaśnicza, rozprawił się ze swoim rywalem.
Także Wiewiór zwycięża. Myślałem też właśnie, że Hasan tutaj nie da się tak łatwo obalić, że przygotuje się bardzo dobrze na te obalenia, będzie ich bronił, a w stójce właśnie będzie kopał i punktował, ale tak się nie stało i wygrywa tą walkę Wiewiór. I można dodać, że walka była bardzo dobra i interesująca. Przechodzimy do następnej walki, również ciekawej, czyli Tyburski Tańcula. Tutaj myślę jedna z najlepszych walk Federacji Fame M M A. Tańcula ma bardzo twardą głowę, przyjął bardzo dużo ciosów. O ile pamiętam, narożnik Tańculi właśnie przerwał walkę. I Tyburski, z tego co wiem, złamał nos Tańculi, z tego co wiem też również zostały naruszone żebra. Także narobił Tyburski tro-, troszkę nieprzyjemnych kontuzji swojemu rywalowi. Pokonał go bardzo w dobrym stylu, zaprezentował Ty-, Tyburski bardzo dobrą stójkę. Low kicki tutaj też robiły jak najbardziej robotę, był bardzo szybki, stójka naprawdę na dobrym poziomie, szybkość też, no także myślę, że zaprezentował się tutaj fenomenalnie. I tak jak na niego stawiałem, tak się stało. Też mnie dziwiły troszkę te kursy bukmacherskie na Tańcule, bo właśnie tak jak ja sobie obmyślałem, to z tego co zauważyłem, to właśnie Tyburski tutaj będzie miał dużo przewagę. No i jak widać miał, także walka najbardziej jak na jego korzyść, zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Był bardzo szybki, bardzo dynamiczny, takie te ciosy szybkie, dynamiczne, low kicki też robiły robotę, trafiał. O, także myślę, że tutaj nie miał większego problemu, a Tańcula, co trzeba pokre-, podkreślić, bardzo twarda głowa, bo mimo tego, że przy-, przyjmował tyle ciosów, starał się obalać, cały sze-, cały czas szedł naprzód, także ma bardzo twardą głowę i szacunek dla niego za to, że tyle wytrwał, ale zwycięż-, zwycięzcą tej walki jest Tyburski. A już przechodzimy sobie do następnej walki, czyli Malczyński versus Gola. Tutaj Wojtek, tak jak myślałem, podpalił się. Chciał zaskoczyć tutaj low kickami Dawida, ale Dawid w swoim stylu zachowawczo, na spokojnie uderzał i trafiał Wojtka. Wojtek tutaj tymi kopnięciami połamał sobie nogę, z tego co dobrze wiem. Bynajmniej tak mówili, że połamał sobie nogę i walka została przerwana. U Da-, u Dawida było widać właśnie to doświadczenie. Wojtek tutaj bardziej chciał zaskoczyć, zaryzykować, ale się nie udało. Trafiał kopnięciami mocnymi w kolano i właśnie to przyczyniło się do jego kontuzji. Te kopnięcia były niecelne i dosyć kontuzjogenne. I w tej walce wygrywa Malczyński. Tak jak już mówiłem, myślę, że tutaj to doświadczenie i to właśnie takie zachowawcze poprowadzenie walki pozwoliło mu wygrać. Miał chłodną głowę, sobie na spokojnie punktował powoli, a tak jak właśnie już mówiłem, Wojtek się podpalił w tej walce i co oczywiście nie działało na jego korzyść. Myślał, że może zaskoczy, że może uda się zaskoczyć jakimś jego ciosem i że dosyć szybko wygra z Dawidem, ale tak się nie stało. Ale chcę przypomnieć, że w tej walce właśnie nie mieli dużo czasu na przygotowania, bo wzięli tę walkę z doskoku, z wakacji, także i tak wielki szacunek.
I myślę, że walka nie była aż tak zła, jak mogłaby być, bo właśnie była wzięta z wakacji, także tak jak już mówiłem, wielki szacunek i wygrywa w tej walce Malczyński. A teraz przechodzimy sobie do następnej walki, czyli Linkiewicz versus Rentel. Tutaj doświadczenie Marty Linkiewicz myślę, że zrobiło robotę, była, miała dużo lepszą stójkę, znacznie poprawiła właśnie swoje umiejętności stójkowe. No i widoczny progres przede wszystkim z walki na walkę. Także Marta wygrywa tą walkę, doświadczenie myślę zrobiło tutaj, odgrało tutaj dużą rolę i tak jak właśnie nie dała sprowadzić do parteru swojej przeciwniczce, bo właśnie jej przeciwniczka upatrywała myślę jedyną szansę w parterze, ale, ale Marta właśnie nie dała się sprowadzić do parteru i wygrywa tą walkę przed czasem. I przechodzimy już do następnej walki, czyli przedostatniej walki, bardzo ciekawej, a mianowicie chodzi o walkę Ferrari versus Polak. Tutaj bardzo ciężki knockout na Polaku. Myślę, że obaj pokazali, co to znaczy złość w klatce. Walczyli dosyć tak szaleńczo, mało zachowawczo i myślę, że gdyby wcześniej doszedł jakiś cios w pierwszej rundzie czysty, to ta walka mogłaby się już skończyć wcześniej, bo ciosy były naprawdę mocno. Adrian, myślę, wypadł troszkę lepiej technicznie, ale jak wiemy został znokautowany, lecz w nieprawidłowy sposób. Adrian już po ciosie został znokautowany, ale Amadeusz wyprowadził niedozwolone kopnięcie, bo jak wiemy Adrian Polak znajdował się w pozycji parterowej, kolana były na macie oraz trzy punkty podparcia, także kopnięcie było nielegalne i Amadeusz przyjął tę dyskwalifikację na klatę i poprzez dyskwalifikację wygrywa Adrian Polak w tej walce. Tak jak już mówiłem, myślę, że właśnie w tej pierwszej rundzie i w kawałka, w połowie tej drugiej rundy właśnie tutaj Adrian Polak miał troszkę lepszą, kondy- lepszą właśnie technikę, wypadł lepiej z technicznej strony, ale tak jak wiemy wygrał tą walkę przez knockout, przez który Adrian Polak został zdyskwalifikowany. Także przez dyskwalifikację Amadeusza Ferrariego wygrywa Adrian Polak. Oczywiście, co myślę, myślę, że to kopnięcie było takie trochę nie fair, ale jak wiemy, to jest ferwor walki. Amadeusz sam się przyznał, że to kopnięcie nie było celowe, tylko w for, for, takim właśnie formacie walki, że walczył i to kopnięcie poszło z automatu. Także nie można tutaj mieć do niego bardzo dużych pretensji. Też dobrze nie znał zasad, zasady na odprawie były mu dobrze wytłumaczone, ale być może nie uważał lub nie spamiętał. No nie wiem, to już jest jego sprawa, ale zwycięzcą w tej walki jest Adrian Polak przez dyskwalifikację nielegalnym kopnięciem Amadeusza Ferrariego. Przechodzimy do następnej walki, czyli Popek versus Stifler. Tutaj w tej walce oczywiście doświadczenie Popka zrobiło robotę, poddał w parterze Stiflera, obalił, poddał, jak wiemy sam mówił, że tutaj mógł pozwolić sobie na taką technikę, bo jak wiadomo Stifler nie jest doświadczonym zawodnikiem i Popek jak najbardziej wykorzystał to w dosiadzie, przeszedł do balachy. Tam na początku chyba źle ją założył, Stifler Zdołał odciągnąć rękę, ale później, jak wiemy, Popek tutaj siła zrobiła robotę, odciągnął znowu rękę i balacha poszła po jego myśli i Stifler tutaj wygrał tą walkę, ale obaj panowie dobrze się zachowali w tej walce, pogratulowali sobie, a później poszli na wspólne piwko po tej walce, czyli jak najbardziej wszystko na plus. I oczywiście Popek wygrywa tą walkę. Myślę, że podsumowaniem ostatniej walki będziemy powoli sobie kończyć ten odcinek. Ja zachęcam Was do zostawiania komentarzy, subskrybowania kanału oraz zostawiania łapek w górę. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was do czekania na następne odcinki. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!